Czekaj, czekaj kolego, powiem Ci o promocji ze zwrotem na konto depozytowe i zaraz przejdziemy do kuponu. Na sam początek zachęcam do zostawienia łapy w górę, bardzo nam to pomaga, a, a po prostu dla Was to jest ułamek sekundy, jest to bardzo miłym gestem, każdemu z osobna bardzo mocno dziękuję. I tak jak mówiłem, zwrot na konto depozytowe, czyli gracie swój pierwszy kupon, jeżeli nie wejdzie, wraca do Was kasa, nie musicie obracać, możecie od razu wypłacić. Taka promocja w eWinnerze, polski legalny bukmacher, i jeżeli założycie w nim konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego sto pięćdziesiąt pięć V I P, tak jak widzicie teraz na grafice, to macie zwrot stawki za pierwszy, ewentualnie przegrany kupon właśnie na sto siedemdziesiąt sześć złotych i czternaście groszy, czyli gracie sobie obojętnie jaki kupon, jeżeli nie wejdzie, wraca do Was sto pięćdziesiąt pięć złotych, możecie to od razu wypłacić, to jest zwrot na konto depozytowe, nie bonusowe, nic tutaj nie trzeba obracać, powtarzam po raz kolejny, oczywiście można zagrać sobie za większą stawkę, ale mak- maksymalnie po prostu wróci do Was sto pięćdziesiąt pięć złotych, a jeżeli zagracie za stawkę mniejszą, to też otrzymacie zwrot, ale adekwatnie mniejszy. Zanim przejdziemy do kuponu Rafała, który ostatnio bardzo ładnie trafił, tutaj widzicie jego poprzedni kupon i, i fajnie tutaj wszyscy skorzystali, to zrobimy sobie konkurs. Co trzeba zrobić, żeby, co trzeba zrobić, żeby wygrać taką piłeczkę? Przede wszystkim subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Realem Madryt a Villarrealem. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej zero zero. Komentarze edytowane czy dodane po tej godzinie nie biorą udziału w zabawie, także zachęcam do brania udziału w konkursie. No a teraz przechodzimy już do, do kuponu Rafała. Trzy zdarzenia, czyli tak jak poprzednio i od razu zaczynamy od pierwszego, żeby nie przedłużać. Real Madryt, Villarreal, zwycięstwo Realu Madryt. No tutaj wszyscy chyba doskonale wiemy, jaka jest sytuacja. Jeżeli Real Madryt wygra ten mecz na własnym boisku, to zostaje mistrzem Hiszpanii bez względu na to, co się wydarzy już w meczu Barcelony. Im tutaj trzy punkty dają po prostu mistrza i według Rafała no na własnym stadionie nie odpuszczą. Oczywiście atut własnego boiska troszkę, troszkę teraz nie działa, bo gra, grają bez publiczności, ale mimo wszystko to jest na własnym stadionie i tutaj trzeba też powiedzieć, że gra Realu ostatnio no bardzo dobra, same zwycięstwa, czy, czy to po rzutach karnych, czy, czy, po, czy po bramkach z akcji, no w każdym bądź razie trzy punkty są przypisywane do konta już naprawdę od długiego czasu i tutaj po prostu Rafał gra na zwycięstwo Realu Madryt po kursie jeden czterdzieści sześć. Drugie zdarzenie to po prostu zwycięstwo Interu Mediolan, który no musi walczyć o top dwa. Będą walczyli o to drugie miejsce, bo mistrzostwo gdzieś tam mocno odjechało w momencie nagrywania filmu. W momencie nagrywania filmu jest osiem punktów straty do Juventusu, dwa punkty straty do Atalanty, czyli jeżeli jutro, jeżeli dzisiaj, przepraszam, wygrają ze Spal, no to wskakują na drugą pozycję, wskakują na tą drugą pozycję. Spal aktualnie ostatnie miejsce, główny faworyt do spadku, dziewiętnaście punktów, tragiczna gra, ostatnich pięć meczów, cztery porażki, jeden remis. Oni już tracą jedenaście punktów do, do miejsca spokojnego, niespadkowego, więc tutaj no solidny faworyt Inter. Też ostatnio po tym meczu, gdzie przegrywali jeden do zera z Torino, do przerwy wygrali trzy do jednego, morale wysoko i, i nic innego tutaj jak zwycięstwo Interu chyba nie przychodzi nikomu do głowy. Jeżeli, jeżeli Inter nie dopisze sobie trzech punktów po tym meczu, to będzie naprawdę spora niespodzianka i tutaj po kursie jeden trzydzieści pięć, tak jak widzicie na kuponie. I ostatnie zdarzenie, over rzutów rożnych w Rosji. Lokomotiv Moskwa, C S K Moskwa. Istotne, mega istotne spotkanie dla układu górnej, górnej części tabeli. Lokomotiv aktualnie pięćdziesiąt jeden punktów po dwudziestu ośmiu kolejkach, czterdzieści siedem punktów, czyli cztery punkty mniej C S K Moskwa po dwudziestu ośmiu kolejkach i tutaj Trwa walka o, no trwa walka, trzeba sobie powiedzieć, o drugie miejsce, o, o Ligę Mistrzów i o, o rundę grupową Ligi, Mis- Ligi Mistrzów i nic tutaj innego nie wchodzi w grę jak zwycięstwo dla, dla obu ekip. Dlaczego over rzutów rożnych? Właśnie dlatego według Rafała, że, że jest to mecz ogromnej wagi. Nikt tutaj nie odpuści, bez względu na to, jaki będzie wynik. A, a niska linia, bo osiem i pół to jest dosyć niska linia po kursie jeden siedemdziesiąt jeden kusi. I jeżeli chodzi statystycznie o ostatnie mecze Lokomotivu, to meczowe linie. Lokomotiv czternaście, dziesięć, osiem rożnych, C S K dziesięć rożnych, siedem rożnych, z czego sześć samo C S K nabiło i pięć rożnych, a jeżeli chodzi o trzy bezpośrednie mecze dziewięć, dziewięć, dwanaście, więc tutaj no naprawdę wiele, wiele wskazuje na to, że ten overek osiem i pół rzutów rożnych może być pokryty, a kurs jeden siedemdziesiąt jeden na taką linię, przypominam, jest bardzo, bardzo kuszący. I tak wygląda kupon. Tutaj piękna, piękna kwota do wygrania. No trzymamy mocno kciuki. Trzy moim zdaniem fajne zdarzenia, dwa, dwa typy na faworytów, mocnych faworytów, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. No i te rożne w sumie też przekonują, bo jest to mecz mega, mega istotny dla obu ekip. Nikt nie powinien odpuścić. To tyle, jeżeli chodzi o ten kupon. Standardowo mocno trzymamy kciuki, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do grup, linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, piłeczka trafi do kogoś z Was. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Trzymajcie się, na razie.